Siema, z tej strony Chiro. To jest Diablo trzy, Szaman, szósty odcinek. Będziemy kontynuować sobie przygodę z szamanem.
Magda znalazła nas w zatopionej świątyni. Już szuka trzeciej części.
Pamiętam blask mknący w kierunku osady rybackiej.
To na pewno Wortam.
Doskonale, Leo. Niech przewoźnik was tam zabierze.
No więc mamy poszukać sobie trzeciej części. I właśnie w tym momencie skończyliśmy ostatnią przygodę.
Żono, nie myśl, że nie zauważyłem, jak...
No, to na tyle.
Tak sobie myślę.
Tylko sobie krzywdy nie...
Muszę przekroczyć wodę. Do Wortam.
Zabiorę cię, ale miej się na baczności. Nad osadą unosi się dym.
No więc dostaliśmy się już do Wortam. A tutaj pożary są, to wszystko.
Niszczą miasto! Uciekajcie, póki możecie!
Śmierć wszystkim, którzy sprzeciwią się potędze sabatu!
Ale ścina trochę. Chwilę, bo mam dwadzieścia klatek. Dobra, zmieniłem, zmniejszyłem tekstury, teraz powinno się przytrzymać te sześćdziesiąt. No, nawet nieźle. Jakiś tam lag jest jeszcze zauważalny, ale trzyma się dobrze. Więc tak, kupiłem sobie nowe słuchaweczki. Razem z mikrofonem jeszcze mnie czeka wydatek zakupu jakiejś yy, dobrej karty dźwiękowej, bo mikrofon sam nie wystarczy i
W mieście roi się od mrocznych dzieci. Wiedźma jest blisko.
Nie boję się.
słychać jakiś tam szum na maksymalnym podgłoszeniu niestety.
Moja rodzina ukrywa się w kaplicy z resztą mieszkańców. Musimy ich ratować!
Nie uciekaj, zabiją cię!
Dobrze, zaraz uratujemy spokojnie.
Pobłogosławiły mnie duchy.
No i mamy już kolejny poziom. Te żaby nawet nieźle się sprawują. Trochę powolne są, to taki minusik.
Nie zdołacie ukryć mego miecza!
Niedobrze.
A niech palą.
Potrzebuję więcej many. Nie mam dość many.
A nie patrz, tylko regeneruj. Tego mamy z głowy.
Chyba coś nadchodzi.
Jezu, co to było?
Patrz, cóż za mocarny przeciwnik.
A jest tam Bogdan. Spadaj, dziadu, ode mnie.
Cóż za potworne stworzenie!
No ładnie, ładnie.
Szukam rękojeści miecza. Spadła z nieba. Pulsuje potężną magią.
Znaleźliśmy ją kilka dni temu. Żałuję, że ją zabraliśmy. Chodź, pilnuje jej Virgil. Z radością się jej pozbędziemy.
No więc tutaj mamy
Wracam do Tristram, żeby sprawdzić, co u wujka Deckarda.
ostatnią część naszej rękojeści miecza. Bodajże, no tu jest.
Nie ma go tutaj.
No i zabrała go.
Twoja bohaterska wyprawa nie przyniosła oczekiwanego efektu. Mam trzy części miecza i twoich przyjaciół.
I czego narzekasz?
Mogłem się domyślić. Muszę wracać do domu Kaina.
No, czyli tutaj sobie wróćmy. I do domu Kaina. Pyk.
To twój wybór, Kainie. Albo wykorzystasz znajomość sztuki Horadrimów, aby naprawić miecz, albo twoja ukochana Lea zginie straszną śmiercią.
Cały ten ból i zniszczenie. Na, na co ci w ogóle ten miecz?
Mnie na nic, ale jest wszystkim dla mojego władcy, Beliala. Co za gniew! Robi wrażenie. Tym razem wygraliście. Ale skoro miecz nie może być mój, zabiorę jego właściciela. Ostatecznie ostrze i tak będzie moje.
Wujku, nie umieraj!
Nic już tego nie powstrzyma, ale muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Trzeba zespolić miecz. Tak jak podejrzewałem, to miecz z Królestwa Niebios. Nieznajomy jest aniołem. Pamiętaj o dzienniku. Wewnątrz znajdziesz prawdę.
No, Cain doszedł do tego, że nasz, znaczy nasz miecz, który znaleźliśmy.
Gdybym tylko umiała kontrolować tę moc, mogłabym go uratować.
Nie wiń się. Magda zapłaci za śmierć Caina.
Mahda i jej pan Belial. Dziennik mówi o aniele, który spadnie z nieba, kiedy cień wypełznie z otchłani. Nieznajomy jest kluczem do tajemnicy.
Teraz nieważne, kim jest. Znajdę go i przyniosę mu miecz.
Kiedy moja moc się uwolniła, przez chwilę mogłam zajrzeć do umysłu Magdy. Uciekła na wyżyny. Dotrzesz tam przez jaskinię nad Wortam. Ale pamiętaj, Mahda będzie tam na ciebie czekać.
Ominę jej pułapki.
No więc
Duchy mnie prowadzą.
mamy się udać tutaj i iść na wyżyny w poszukiwaniu Magdy i naszego nieznajomego. No tak jak już yy, Cain powiedział, ten nasz nieznajomy jest yy, aniołem. I właśnie pod koniec tego aktu, jak się rozwali tego ostatniego bossa lądowego, on opowiada historię, jak to się stało.
Teraz to sprawa honoru. Nie możemy się wahać.
On sobie to wszystko przypomniał. Opowiadał historię, jak się stało, że się znalazł na ziemi. Czyli mamy do tej pieczary się udać. Tutaj jakaś skrzyneczka.
Jak traktuje się u was przestępców?
Są wypędzani.
Źle.
Dziwne. W zakonie po prostu karzemy ich śmiercią.
No i tutaj to jest y, według mnie najgorszy moment tego aktu.
Wszechobecne pająki są jednymi z najstarszych i najlepiej dostosowujących się do różnych warunków stworzeń na świecie.
Jakąś lalkę mamy.
Dodatkowo są dość wrażliwe na działanie magii. Pod jej wpływem arachnidy osiągają ogromne rozmiary i same zaczynają rzucać zaklęcia. Z tego powodu zalecane jest unikanie mrocznych zaklęć.
What the fuck? Żaby się odbijały od ściany. Ale dziwne. Wow! Ale dużo ich.
Duchy mi pomagają. Potrzebuję więcej many.
Dobrze, ja potrzebuję przejść. O, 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 buty niebieskie. Hmm. sześć procent do poruszania się, to sobie zostawmy na razie te Wow, plecy nam robi. Czy ten jeszcze nie zdechł? To się wydawało, jakby się już kładł. No dobra.
Potrzebuję many.
Te żaby trochę lipa, bo many zjadają. Właśnie jeszcze level mieliśmy. Opętanie, co to jest? Zobaczmy sobie to. Jak to się będzie sprawować. I możemy sobie przyzywała psy zombie zyskują zdolność zarażenia przez ugryzienie. Zobaczmy sobie to. I tu mamy tę plagę ropuch. Ostatnio rzucasz opętaną czaszką. To też może być dobre. No więc przywołajmy sobie przy okazji te psy. Tu gdzieś tam.
Nie mam dość many.
Ale strasznie mamy zjada. Co to dawało? Aha. Czyli to tak przeskakuje. Dobre na te małe potwory, jeżeli zgin zginą na hita. To będzie wtedy tak skakać po tych małych pajączkach i je zabijać pewnie.
Potrzebuję więcej many.
Ja potrzebuję exp. Przywołajmy sobie psy. No tu nic nie ma. A, jeszcze kasa tam leży. Coś nowego, jakieś laczki dostaliśmy, ale dobra. Mamy niebieskie.
No tu jakaś torba.
Kiedyś byłem jednym z nich, zwyczajny, niewinny, aż usłyszałem wezwanie. I już wiedziałem, że muszę służyć, muszę zabić mężczyznę, który zagraża mej pani i mrocznej potędze. Jestem wybrańcem.
A to on chyba właśnie w tej chwili mówi o tej paję...
Nie mam dość many.
pajączycy. O. Tak to się mówi chyba. Za mało many. Ciągle mało many mam.
Mocarny przeciwnik.
Dajmy sobie to. O dobra, zebrałem, niech będzie. Trochę lipa. Ale dobra. Tu jeszcze kasa. I człapiemy dalej. I chyba ten nietoperz byłby lepszy.
Potrzebuję many.
No tutaj też ślepy zaułek. Już kolejny. Więc szukamy dalej. Ale tu trzeba nieźle eksplorować tę mapę. Dlatego tego nie lubię. Tu jest za dużo eksploracji jak dla mnie. O Jezu. Jeszcze takie dziady. Oj, o. Cóż za... Ja pierdzielę.
Potrzebuję więcej many.
No wiesz, ja też potrzebuję many. No, nie mogę tam wejść przez to. Dobra, jeden zdech, znaczy już dwóch. Jeszcze ten dziad. Świetna dębowa, co? Takie coś dębowe. Ale tam się dziadują. O gnoju.
Potrzebuję many.
Żebym tu nie zdechł czasem zaraz. Ale kasy. Tu nic. Hm. Może tu coś będzie. Ślepa uliczka. To też trochę lipa, bo nie mogę rzucać tam żabą w nich, jak oni są na pajęczynie.
Oj, pajączki. No, gin dziadu. Te żaby taki obszarowy niezły damage zadają. O, żółty mały pająk.
Nie mam dość many.
Szybko, szybko, szybko.
Cóż za potworne stworzenie!
Powiem wam, że ten szaman jako szaman <clears throat> dobry wybór. Bardzo miło się nim gra, nie sprawia jakichś tam problemów. A jak się jeszcze ma, znaczy tych pomocników,
Widziałeś kolumny ukryte za pajęczynami? To miejsce zbudowali.
to naprawdę nieźle ta postać się sprawuje. Jakiś łuk, to nic więcej. Cyk, pyk, ładnie, pięknie. O, pięć inteligencji. Mogłem tego od razu wziąć, to bym miał pewnie z dziesięć. No, pięć. Tu jakieś inne potwory już się zaczynają robić. Znaczy pojawiać. <clears throat> No i ślepa uliczka. Zobaczmy tu sobie jeszcze w górę, w prawo. Tu jakaś uliczka jest. O, to chyba tutaj. No, to tu.
Pani mnie przyjęła. Zbliż się i poczuj jej miłosny uścisk.
Ja nie chcę żadnych ucisków, ja chcę ją tylko zabić.
Ta ziemia nie jest życzliwa dla szaleńców.
No, a więc tutaj podchodząc mamy taką panienkę.
Proszę, pomóż mi. To straszne. Ta bestia wysysa ofiarom wnętrzności. O nie! Nie! Za późno! To ona!
No.
Królowa pająków nadchodzi!
I tutaj nie mogę na razie jej pomóc w żaden sposób.
Królowa pająków?
Pojawi się nam ten mini-boss, którego trzeba, nie trzeba rozwalić.
Potrzebuję więcej many.
Ja potrzebuję zabić tego potworka. Wow, rzucił się na mnie.
Jak tu stęka? Chyba ten szaman. No i zwiała, ja pierdzielę. Co za dziad. Teraz się zaczyna zbierać. Pierwszy raz jak grałem tutaj, to wiem, że ładnie, szybko to minęło. Żadnych problemów nie było z tym bossem. Jakoś on się dziwnie przerzucił na kogoś innego, mnie nie atakował albo się zablokował i nic mu z tego nie wychodziło. Trzy paski, te trzy paski takie. To na raz zabrałem, ona się nigdzie nie cofała. Dobra, niech się trochę mana zregeneruje, bo to trochę lipa. Te żaby to mają niezły damage, tylko taki minus, że manę zjadają. I tak nieźle tych żab się narzuca, zanim mana się skończy. No, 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 no. Żeby nie uciekła pod koniec, bo się wkurzę znaczy. No gin, gin, gin.
Żeby rozpuścić pajęczynę, potrzebujesz jadu królowej pająków. Proszę, pośpiesz się. Nie chcę tu wisieć ani chwili dłużej, zaraz oszaleję.
Plotka głosi, że przed śmiercią arcybiskup Lazarus prowadził milczącą grozę do jaskiń.
Dobra.
Dziękuję, dziękuję.
Jakiś kapeluszyk mamy.
Możemy opuścić to straszne miejsce.
Ale to jest dla czarownika. No nic. No, rozwal te pajęczyny do cholery jasnej. Też tak myślę. Punkt kontrolny. No, spadać. No to nic. To na razie by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki z tej serii, jak i